Co prawda pierwszy odcinek Poznajemy Nieznane miał być nagrany w Cytadeli Grudziądz. Jednak jak widzicie na załączonym obrazku moje plany się troszeczkę zmieniły. No i też zacytuję wam klasyka, raczej sparafrazuję, że bunkrów nie ma, ale też jest tu bardzo interesująco. Może niekoniecznie w tym miejscu, bo poznawać nieznane będziemy gdzie indziej, ale właśnie w tym kraju, w Chorwacji. Jak powiedziałem, jeszcze nie teraz, bo teraz moment dla mnie, a za chwilę przejdziemy do głównego punktu pierwszego premierowego odcinka. Jesteśmy właśnie na chorwackiej wyspie Pag. Jest to piąta co do wielkości wyspa Chorwacji. Właśnie Chorwacja słynie z tych swoich wysp. No o tej wyspie zaraz sobie powiem troszeczkę więcej. Najpierw powiemy, jak do niej dojechać. Jeżeli patrzeć z polskiej strony, kierujemy się cały czas na południe tą słynną Jadranką, czyli drogą prowadzącą wzdłuż wybrzeża Adriatyku. Z jednej strony piękne góry, z drugiej strony równie piękny Adriatyk. Dojechaliśmy do tej wyspy. Właśnie tutaj mamy jeszcze troszeczkę zieleni, natomiast dalej widać i sami też to zobaczycie, że tej zieleni jest tutaj niezbyt wiele. A to wszystko dlatego, że zimą panuje tutaj wiatr, który sięga swoją prędkością aż do dwustu dwudziestu kilometrów na godzinę. Roślinność ma tu małe szanse, żeby się utrzymać, żeby się dobrze zakorzenić. Jedyne, co tu rośnie, właśnie nawet w tamtych trudnych warunkach, to szałwia czy rozmaryn. E, za chwileczkę powiemy sobie troszeczkę więcej o tym, dlaczego tu jesteśmy.
Jak właśnie widzieliście, zaczyna się właśnie już ten piaskowy, jak to niektórzy nazywają, księżycowy krajobraz. Jest bardzo dużo skał, bardzo dużo kamieni i właśnie w tych skałach, za chwileczkę wam pokażę dokładnie gdzie, znajduje się gwóźdź naszego dzisiejszego programu. Tajemniczy trójkąt na wyspie Pag. Już na początku powiem wam, że jestem bardzo rozczarowany. Wy pewnie też troszeczkę będziecie, ale mimo wszystko jestem tu i postaram wam się tę całą sprawę tego słynnego trójkąta przybliżyć. Ten trójkąt znajduje się gdzieś tam z tyłu, za tamtą górą. No i właśnie w tym jest cały problem, bo osoba, która nas tu dowiozła, nie jest w stanie przewieźć nas aż tam, ponieważ no, ten trójkąt nie jest tak jakby przy szlaku pieszym turystycznym. Oczywiście można tam dojść na piechotę, ale tylko i wyłącznie na piechotę. No i nie w takim stroju, w jakim ja tutaj teraz występuję, czyli nie w japonkach i nie o tej porze, bo również się dowiadywałem, czy teraz jeszcze mógłbym się tam przejść. Powiedziano mi, że nie, że tam to się idzie albo wieczorem, albo rano. No i niestety nie w takich ciuchach, w jakich ja się tu wybrałem. Chodzi o to, że tu są góry. Ta góra, która za mną widnieje teraz, kryje za sobą właśnie ten słynny trójkąt. Paszski czy paski, nie będę teraz łamał sobie języka, będziemy to nazywali e, słynnym tajemniczym trójkątem z wyspy Pag. O co z nim chodzi? Jest to trójkąt, który jest tak jakby wprasowany e, w, w górę, w skałę. Nagle, nie wiadomo skąd on się tam wziął. No i jest to trójkąt równoramienny, który jest długości trzynastu metrów. Możecie sobie wyobrazić, trzynaście metrów to jednak jest dużo. No i co z tym trójkątem? On został odkryty w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, czyli stosunkowo niedawno. Natomiast po badaniach geologów okazuje się, że ten trójkąt ma już około dwunastu tysięcy lat. Także no, pojawił się tu już dosyć dawno temu. Co dalej? Od odkrycia tego trójkąta w przeciągu trzech lat miejsce to specjalnie ze względu na ten trójkąt odwiedziło, odwiedziło trzydzieści tysięcy turystów. Specjalnie, żeby zobaczyć ten słynny trójkąt. Ponieważ mówi się, że nie wiadomo, co się stało. No i tutaj też e, tubylcy mówią, że być może U F O próbowało parkować. Ja widzę e, Takie uśmieszki, troszeczkę politowania, e, troszeczkę kpiące uśmiechy osób, które oprowadzają wycieczki i o tym trójkącie mówią. Natomiast z racji, że sam nie mogę się tam wybrać, postanowiłem popytać trochę tubylców o, o ten trójkąt. Co mi powiedzieli? Że faktycznie jest to obiekt, który naprawdę trudno określić. Oni nie potrafili znaleźć słów, żeby powiedzieć mi cokolwiek o tym trójkącie. Mówili, że ludzka ręka po prostu nie mogła tego stworzyć. Wydaje mi się, sam chcę znaleźć zdjęcie, postaram się oczywiście zdjęcie również wam pokazać, jednak wydaje mi się, że spójrzmy prawdzie w oczy. Jesteśmy w Chorwacji, jak widzicie, pogoda piękna, e, morze, góry, wokół mnie jest pełno turystów. Zagraniczne tablice rejestracyjne, turyści z ręcznikami, z aparatami fotograficznymi, oni przyjechali tu wypoczywać. No i teraz zastanówmy się. W pewnym momencie w miejscowości, która chce przyciągnąć turystów, pojawia się historia o tym, że U F O zostawiło jakiś znak. Nawet jeżeli wiemy, że U F O nie zostawiło tu żadnego znaku, pomyślmy zdroworozsądkowo, czy będziemy ukręcali łeb tej sprawie, czy będziemy po prostu starali się podsycać ciekawość ludzką i ściągać turystów, żeby właśnie przyjechali do tego miejsca, wydali tu pieniądze, zostali tutaj, być może polecili to swoim znajomym i przyjechali tu raz jeszcze. Możemy się teraz zastanawiać, czy rzeczywiście na wyspie Pag mamy kawałek kosmosu, czy po prostu ktoś na kosmiczną skalę próbuje nas zrobić w konia. Ja to zostawiam Wam pod rozwagę i mam nadzieję, że zobaczymy się już niedługo w kolejnym odcinku programu Poznajemy Nieznane. Dzięki i do zobaczenia. Jak widzicie, wróciłem do swojego skromnego centrum dowodzenia w Grudziądzu. Jestem już tutaj dzisiaj i nagrywam dla Was mały dodatek, w którym chcę pewne kwestie naprostować, bo nie czułbym się w porządku z tym, że wypuściłem goły materiał z pewnymi niedopowiedzeniami. Od czego należy zacząć? Należy zacząć od tego, że trójkąt nie ma trzynastu metrów czy dwunastu, jak tam podawałem. Natomiast ta dolna krawędź, jeżeli mamy trójkąt równoramienny, wynosi trzydzieści dwa metry. Natomiast te dwie krawędzie, które odchodzą do niego i łączą się z tą dolną, mają po dwadzieścia dwa metry. Jest to, tak jak powiedziałem, trójkąt równoramienny. Natomiast różnica wielkości jest znaczna, jeżeli mówimy o tym, co powiedziałem wcześniej i tym, co mówimy teraz. Wynika to z tego, że ja sięgałem języka właśnie u tubylców, nie miałem tam za bardzo dostępu do internetu, teraz natomiast się troszeczkę doszkoliłem. No muszę przyznać, że troszeczkę improwizowałem, kiedy tam jechałem. Zdarzyła się, nadarzyła się okazja, żeby tam pojechać, więc pojechałem i chciałem przygotować dla Was program. Czyli pierwsza sprawa, wielkość tego trójkąta. No jest to formacja skalna, tak jak wspomniałem, naokoło nie ma takich kamieni jak wewnątrz tego trójkąta. No i teraz e, ufolodzy z, z Chorwacji łączą nawet ten trójkąt z rzekomymi obserwacjami obiektów U F O nad wyspą Pag pod koniec dwudziestego wieku. Jak mówiłem, W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym odkryto dopiero ten trójkąt, jednak po badaniach okazało się, że on ma dwanaście tysięcy lat, to się nie zmieniło, tu was nie wprowadzam w błąd. Natomiast pokazywałem wam górę i teraz nie do końca jestem pewien, czy dokładnie za tą górą. Mi wskazywano właśnie tą górę i że trzeba się udać za tą górę i że tamten trójkąt się znajduje. Natomiast teraz jak zacząłem troszeczkę szukać dalej w źródłach, okazuje się, że ten trójkąt znajduje się bardziej na północ. Do końca teraz nie wiem, czy, czy, czy <laughs> wprowadziłem was w bardzo duży błąd, wskazując wam tamtą górę, że to tamtędy się do tego trójkąta jedzie, czy nie do końca. No trudno mi to teraz sprawdzić i, i wrócić tam po raz kolejny, zobaczyć, czy dokładnie tak to miało być, jak mówiłem, czy może troszeczkę inaczej. Natomiast, no tak jak mówię, ja sięgałem, zasięgnąłem języka właśnie u tubylców, u osób, które mieszkają na tej wyspie. No i przekazywałem wam chwileczkę temu właśnie to, co one mi powiedziały. Z tym trójkątem łączy się wiele różnych doniesień, można powiedzieć legend miejskich czy niemiejskich. Dodam wam, bo ostatnio mówiłem o tych, o turystach. Do tej pory około pół miliona turystów, czyli od tego dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do teraz około pół miliona turystów odwiedziło wyspę Pag po to właśnie, żeby ten trójkąt zobaczyć. Niektórzy łączą to nawet z Trójcą Świętą ten trójkąt. Nawet był pewien stygmatyk, który rozmawiając o tym trójkącie paskim, ponoć właśnie tych stygmatów dostał tam na Chorwacji. No jak mówiłem, jest to bardzo specyficzna formacja skalna, bardzo ciekawa. E, raczej, <laughs> jak już przed chwilką też wspomniałem, nie wrócę tam i nie, nie zbadam jej po raz kolejny, nie pójdę, nie podejdę do tego trójkąta bliżej, nie sfilmuję go wam. Zdjęcia możecie znaleźć, e, podrzucę link w opisie do filmu. Chciałem po prostu naprostować pewne kwestie, których nie powiedziałem w, w tej pierwszej części, którą przed chwilką obejrzeliście. Ja wam raz jeszcze dziękuję, mam nadzieję, że dacie mi suba i będziecie czekali na kolejne odcinki. I do zobaczenia.